Dzień dobry. Lekkość w życiu. Dzisiaj kolejne spotkanie. Chcę Wam opowiedzieć lekkość w życiu, a działanie, bo słyszę gdzieś tam, że trochę może krytykujecie albo nie rozumiecie tego podejścia, co ja mam na myśli i może nie do końca jest to dla Was zrozumiałe. Lekkość w życiu. Nie chodzi o to, żeby być frywolnym i latać w obłokach, tylko chodzi o to, żeby lekkim krokiem iść przez życie w takim spokoju, bez trudu, bez tej ciężkości, że te życie nie musi być takie ciężkie, umęczone, że nie musi ono kosztować ciebie tak dużo wysiłku, że można to uzyskać lżej, bardziej komfortowo, jakościowo, tak fajniej, jak takim lecznym, tanecznym krokiem. <laughs> Nie wiem, czy to akurat będzie dobre dla ciebie porównanie, ale co ja tu mam na myśli? No wyobraź sobie, może to będzie dobre jednak porównanie, lekkim, tanecznym krokiem, tak? Gdzie tam nie ma takiej ciężkości, nie musisz tak chlapać tymi nogami. Przypatrz się też może jak chodzisz, to też może jakaś informacja tu dla ciebie, tylko takim lekkim krokiem. Czasami jak patrzymy na ludzi, przynajmniej jak ja patrzę na was i patrzę na ludzi, to z samego patrzenia widać ciężkość. No jest taka ciężkość, widać, że tam jest tak trudno. To nie ma znaczenia, czy ktoś jest jakby, wiecie, ładny, mniej ładny, bardziej ładny, szczupły czy mniej szczupły, tylko bo czasami ktoś może być otyły, a ma tą lekkość w sobie, to fajnie widać w tańcu. Ta lekkość jest w środku, to nie chodzi o ciało, o masę, tylko ona wypływa z ciebie z wnętrza. I o tą lekkość chodzi. Czasami przyglądam się też różnym osobom, które pracują w podobnej branży jak ja i mówią o tańcu, mówią o ruchu, o ciele, a ja patrzę na tą osobę i widzę tam ciężkość. Więc no, kiedyś w przyszłości myślę, że będzie szkolenie dla terapeutów i psychologów, a też jeszcze za jakiś czas. Najpierw chcę ogólnie Was nauczyć tej lekkości, wybierania tej lekkości, rozluźniania ciała, rozluźniania umysłu, bo im luźniej w umyśle, tym luźniej w ciele i na odwrót. Więc dlatego ten przepływ jest taki ważny i to holistyczne podejście. Czyli z lekkością to nie oznacza, że nie będziesz działać, z lekkością to nie oznacza, że będziesz rozmemłana i nie będziesz konkretna. Po prostu będziesz wybierać inne metody, które też będą konkretne i też będą skuteczne. Przykładowo, nie musisz być rodzicem, który krzyczy, tylko który konkretnie mówi, co chce, co oczekuje, o co prosi, czego wymaga i jak kocha i tak dalej.
Tylko to będzie lżejsze, tam nie będzie agresji, tam nie będzie pretensji, tylko tam będzie jasność, klarowność, miłość, czystość, ale żeby to było, najpierw musisz mieć to w sobie, najpierw to musisz sobie zbudować, dać sobie, żeby dać to innym na zewnątrz. No inaczej się nie da, <laughs> no sorry. Nie? Więc tutaj najpierw ty, potem reszta świata. Czyli ta lekkość to dla mnie oznacza, że to mi przychodzi łatwo, uczę się tego. Oczywiście to nie jest tak od razu na pstryknięcie, tak? Tylko ja się tego uczę, tak jak ćwiczymy mięśnie, tak ćwiczymy różne inne rzeczy. Tak samo ćwiczymy mechanizmy, mówienie, nowe nawyki, nowe postawy. To jest do wypracowania. Raz ci wyjdzie, 5 razy nie wyjdzie, potem znowu wyjdzie i to jest okej. Aż ta szala się przeważy i będzie ci wychodzić zazwyczaj, tak? Albo raz na jakiś czas ci nie wyjdzie i sobie przypomnisz, aha, dobra, odchodzę od nowego, muszę wejść na to nowe, tak? To jest tylko wtedy informacja. Czyli lekkość w życiu, lekkość, a działanie, czyli te działanie ma być w lekkości, nie ma być takie mocne i takie, o Jezu, że tak się napracowałam. <laughs> Nie, masz mieć dużo energii wieczorem, tak jak i rano, nie? Nie chodzi mi o to, żebyś padała na twarz, jak to się mówi, czy padał po całym dniu, tylko masz mieć jeszcze energię, masz być zadowolony, zadowolona z życia. To jest cel, żeby było lekko. Tylko jak już wiesz, co robić, jak robić, to wtedy jest lekko. Ale najpierw musisz się tego nauczyć, żeby było lekko. Jak to zrobić? Zacznij wybierać, albo jeszcze zanim zaczniesz wybierać, to najpierw zaobserwuj, jak funkcjonujesz, jakich dokonujesz wyborów, co mówisz, jak mówisz, jak chodzisz, nawet od tego trzeba zacząć, czy tak mocno uderzasz, czy ledwo się trzymasz ziemi, to też często obserwuję u Was. I poprzyglądaj się temu, jak o tym mówisz, czy jest ci ciężko, czy w życiu jest ciężko, a znowu tyle roboty, nie mam czasu, a to, a tamto. Od samego mówienia w ten sposób robi się ciężko. Czyli chociażby możesz zmienić sposób mówienia, możesz dobierać inne słowa, żeby było lżej. Myśleć inaczej, bo myśli wpływają na emocje, emocje na zachowanie i wtedy już pozamiatane. A jak sobie złapiesz się na tym i zobaczysz sobie, że myślisz jakby w ciężki sposób, to zacznij wybierać lżejszy sposób, że życie się tobą opiekuje, że ludzie są przyjaźni, że zdarzenia są dla ciebie dobre i wtedy będziesz tego też doświadczać. O to chodzi też jakby w tej lekkości, żeby wierzyć, że to jest możliwe i zacząć to wybierać, zacząć to dostrzegać, bo to jest obok ciebie, ale jeżeli masz fokus gdzie indziej, to tego nie widzisz.
Daj znać w komentarzu albo w wiadomości, czy to jest dla Ciebie zrozumiałe, czy wiesz, co robić. Lekkość w życiu, lekkość a działanie, czyli wybieraj lżejsze działanie, bardziej komfortowe. No na przykład co? Zakupy. Po co? A, nie chce mi się brać wózka, bo nie mam drobnych, pozbieram tak, albo wezmę mały koszyk. Ale umęczysz się, nie jest to komfortowe. Lekkość. Dbasz, żeby mieć drobne, bierzesz elegancko duży wózek, pakujesz zakupy, jeździsz, podwozisz pod sam samochód tym wózkiem, żeby było Ci lżej. Dbasz o ten komfort. Jeżeli nie masz samochodu, no to myślisz, jak to zrobić, żeby te zakupy jak najmniej boleśnie dostarczyć do domu. Może ktoś Ciebie podwiezie, a może weźmiesz taksówkę z większymi zakupami, a może zlecisz komuś, a może zamówisz przez internet. Nie szkodzi, że będzie trochę drożej, ale ten Twój komfort, ta Twoja lekkość tu jest ważna, żeby to sobie dać, że Ty jesteś godna, godzien tego lekkiego życia, lżejszego, nie musi być Ci ciężko. Zakupy, myślę, że to jest tutaj fajny przykład. Przynajmniej mi się podoba. Jak masz inny, to napisz, chętnie posłucham. Lekkość, tak? Czyli na przykładzie tych zakupów zapamiętaj sobie lekko, że ja mam wybrać lekko, żeby to było komfortowe, w jakości. A nie, no dobra, tak, a potem idziesz po jedną rzecz, okazuje się, że masz 10, niesiesz, ręce cię bolą. Nie, od razu weź duży koszyk, powoź sobie i zrób to lekko, komfortowo, w jakości. Do tego Cię zachęcam. Okej, no to co? Do następnego. Daj znać jeszcze raz, czy to jest zrozumiałe. Piszcie komentarze, wiadomości i co Wam jeszcze tutaj nagrać. Lekkość w życiu. Do zobaczenia.